Hejka siemka i znów trochę zapasów do skurowania. Na dworze zimno, to będzie skurowanko. Następna Turcja, która przywieziona. Tutaj a, y, miedziane, tu trochę aluminiowe, takie. Wiecie, jak to obrać? Ciężko się obiera coś. Tutaj takie drobniejsze. Nie wiem, czy je obierać, czy nie. Ciężko też się obiera te. Przez tą maszynkę, co mam, nie chcą przejść te. Nie takie grubsze przejdą. No i co tam powiedzieć. Filmiki będą wlatywać, ale na razie jest zimno za oknem. Nie wiem, jak będzie możliwość, nagram jakiś filmik. Dziękuję wszystkim za subiki. I co jeszcze? Trzeba zacząć obierać. No to już się nazbierało. I duchy. Tu taka milbery. I tutaj to takiej, takiej różnej tego miksu. Prawie cztery kilo wleciało. Pozdrawiam oglądających. No i co jeszcze wam powiedzieć? No widzicie, trochę cieplej. Pójdziemy na puszki zobaczyć. Byłem teraz wczoraj na Hajsiokach. Też mało puszek. Każdy wybiera. Chyba coś się dzieje. Pozdrawiam.